Dzień dobry osiedle, dzień dobry sąsiedzi. Bardzo serdecznie w imieniu swoim i kolegi Jacka Kałamarskiego bardzo serdecznie witamy Was na Waszym święcie.
Drodzy Państwo, witamy Was serdecznie na święcie Dnia Sąsiada. Dla Państwa na początek wystąpi zespół M K dwa. Z-, drodzy Państwo, jeszcze chwila o zespole M K dwa. To również Wasi sąsiedzi, sąsiedzi z osiedla.
Tłumią płonie stodoła, płonie aż strach, aż kurzy się z niej. Trzeszczy wszystko dokoła, ściany i dach, gorąco, że hej. Pobiegnij tam, bo nie szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi, pomagaj i ty. Płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie. Dlaczego właśnie ja mam brać w dłużym je? Chwytam wiadro, więc dłonie, biegnie przed tłum i widzę tam, co płoną oczy i skronie, bawi się tłum, par chyba ze sto. To sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał, do żonki pali się pan młody chłop na schwał. Zbrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłam i ja. Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia.
Aktorami tego zwycięstwa jesteście Wy, bo bawimy się dzięki zwycięstwu te, tego projektu w budżecie obywatelskim powiatu toruńskiego. Także największy wkład w to wydarzenie mamy my, ale są też inne osoby, które pozwoliły uświetnić tą dzisiejszą naszą Sąsiedzką imprezę.
Termiński Przemysław,
Starosta toruński Mirosław Graczyk.
burmistrza miasta Chełmży pana Jerzego Czerwińskiego,
Pana Krzysztofa Zduńskiego.
europosła Janusza Zemkę, Marka Jopa,
Prezes firmy Taurus Krzysztof Łęcki.
pana Cichockiego Bogusława.
Pana radnego powiatowego Cezarego Stronkowskiego. Pani Hanna Jerzewska.
Witam Państwa serdecznie. A idea Dni Sąsiada jest mi szczególnie bliska, ponieważ u mnie w gminie, ja mieszkam w gminie Łysomice, od wielu, wielu lat organizuję mój sołtys Dzień Sąsiada, więc co roku w tym uczestniczę. Bardzo fajna możliwość spotkania się w gronie ludzi z osiedla, ludzi z, z okolicy. Dlatego cieszę się, że mogłem wesprzeć tą inicjatywę lokalną tu u Państwa i życzę Państwu powodzenia, dobrej zabawy, udanego wieczoru. Dziękuję.
Dwa lata temu, kiedy rodził się pomysł budżetu obywatelskiego, zastanawialiśmy się, jak on będzie przyjęty przez mieszkańców, także przez państwo. I dwie edycje, które mamy w tej chwili prawie już za sobą, bo druga jest w trakcie realizacji, pokazuje, że to był dobry pomysł. Przeznaczyliśmy część pieniędzy po to, żeby właśnie organizacje, stowarzyszenia, ale także grupy nieformalne mogły realizować swoje pomysły i dla swoich mieszkańców, dla swoich sąsiadów realizować między innymi tego typu festyny.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie i nie ukrywam, że dla mnie jest to bardzo ważny dzień, bardzo ważne popołudnie, że kolejny budżet Starostwa Powiatowego z udziałem pana starosty, z udziałem radnego powiatowego jest realizowany w Chełmży. Inicjatywa pana Jacka Kałamarskiego i naszego radnego pana Grzegorza Sosnowskiego myślę, że mogłaby się stać dobrym zwyczajem i taki Dzień Sąsiada powinniśmy realizować zawsze.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech światło się zarumieni. Niech na niebie stanie słońcu kolorami całej ziemi.
Pani Doroto, tu jest te siedem piłeczek, proszę je po prostu gdzieś rzucić. Te torebki mają wyróżniać mieszkanki naszego osiedla, no bo warto mieszkać na naszym osiedlu i warto tutaj z nami się bawić. Pani Doroto, pani wręczy jako autorka tego przedsięwzięcia. Słuchajcie, rzeczywiście napisy są, noszę, bo jestem z osiedla.
Naszym drogim sąsiadom.
I ja myślę, że naprawdę super się trafiło, że akurat te osoby wygrały, bo jestem przekonany, że z dumą będą nosiły to, bo to rzeczywiście są mieszkanki naszego osiedla.
Usiądź tato przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to Jednak powiem ci znów.
Szczęścia, potem i zdrowia.
No pięknie.
Ale już mówić?
Tak?
Wszedł kotek na płotek, dostał młoteczkiem, siekierka dobiła, kotka nie było.
To była poezja, dlatego jest super nagroda. Nie tylko zwykły pendrive, pendrive jest w środku, torba i jeszcze płyta i długopis. Gratuluję.
O nie, zamykam za sobą drzwi, przecież dłużej nie ma nie już mi.
Wszystkiego najlepszego dla mojego taty z okazji Dnia Ojca. Szczęścia, pomyślności, niech mu się uda to, co robi.
No pięknie, proszę Państwa.
Ciekawe, komu złoży życzenia.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty dla Jacka Kałamarskiego.
Kogo? Po co my zapraszamy takie gwiazdy jak Zdrowa Woda, kiedy u nas na osiedlu rosną takie talenty?
Proszę pana, mogę coś powiedzieć?
Życie moje potargane, dokąd teraz tyle chłód? Życie moje, czy dostanę trochę ciepła w taki chłód? Życie moje, czy dostanę trochę ciepła w taki chłód? Nie potępiaj, moja miła, zapal świeczkę ulży mi. Zapal proszę, by świeciła, gdy szedł będę poprzez mgły. Zapal proszę, by świeciła, gdy szedł będę poprzez mgły. Tam po drugiej stronie czasu będę czekał na ten dzień.